Tak jak mówiliśmy, skała, opoka w defensywie, ale to jest też facet, który daje temu zespołowi coś ekstra przy stałych fragmentach. My nie bronimy indywidualnie. To jest trudne, to jest trudne yy, grać skutecznie przy stałych fragmentach, stojąc w strefie.
To była przebita piłka, no, piłka poszukała jak napastnika.
No i proszę, teoretycznie idzie trzech, czterech zawodników na Škriniara. I co z tego, że idzie? Jeszcze się odwracamy od strzału.
Byliśmy w trudnej sytuacji, natomiast teraz y, jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. Mówiliśmy, mówiliśmy o tych stałych fragmentach gry. Ta piłka trochę głębiej zagrana. Wydawałoby się, że to niebezpieczeństwo już zażegnane. No jest źle.
Niestety baliśmy się tego przed meczem, mówiąc o atutach Słowaków, że są naprawdę dobrzy przy stałych fragmentach, a że to jest deficyt od dłuższego czasu reprezentacji Polski. Proszę zobaczyć, tak jak straciliśmy za kadencji Paulo Sousy w poprzednich pięciu meczach osiem bramek. Nie traciliśmy tylko z Andorą, straciliśmy trzy z Węgrami, dwie z Anglią, straciliśmy